Witam, to jest gra Half Life 2. Hoho, jak się zrymowało. Suchary cisnę jak nic. Dobra, no to zaczynamy. Szybko, nie bez tracenia czasu, idziemy zabijać. To ja byłem? Byłem tu? Chyba tak. Tak, było. No ile zwłok. Plusk. Aha, co my tu mamy? Aha, tak. O, jest, jest, jest. Jest! Ha. I chyb. Co teraz? Aha, bo jestem pod wodą. Jesus. No dobra. Jopa. O. Dalej. Fuck. Pięknie. Aha. Co my tu mamy? O, jeszcze. Sio, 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 sio. Ej! Sio, sio, sio. Headshot, headshot. O, ej, ej, sio, sio, sio. Oj, zapomniałem totalnie o nim. Oh yeah. Mam broń. Baby. To nigdy mi się dalej gra nie znudzi. Oh shit. Chodź tu. Chodź tu. Jest. Trzeba napieprzą z karabinu tego <clears throat> takiego małego gówna. Dobra, ruszamy. O, jęzorek. Nie. Ja będę cwany. Oh yeah! Oj! Kurde. Dużo pozapominałem w tej grze, jak nic. To mnie zabija? Nie wiem, nie pamiętam. Destrukcja. O, amunicja. Tu chyba nic nie ma. Tu. Już idziemy dalej. Plusk. Oj. O, fuck. Fuck.
Pudło. Fuck. Nie jest dobrze, kochani. Nie jest dobrze. I fuck. Nie no. Nie chcę zginąć, byłby fail. Tu jeszcze jest? Ojej! Siu, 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 siu. O, nie mam amunicji. Ojej, chcę zginąć! Fuck. Jest. Dobra. 16 HP. Jesus, ale wstyd. Coś tu jeszcze przybędzie? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Ewakuacja. Tum, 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 tum. Hello! Oh oh. Żryj! Nie! Stój! Oh yeah. Kurde, jakie emocje mnie biorą. Za cholerą amnezję. Przed chwilą tą grę. Half-Life'a nagrywam od razu po amnezji, to <laughs> jestem chyba... Do wszystkiego będę podchodził zbyt emocjonalnie. Fuck yeah. Dobra, chwilka. Sprawdzę czas. A, jeszcze spoko. I opa! Wow! Nie jest dobrze, kochani, nie jest dobrze. Fuck. Oj, o, fuck. Przepraszam bardzo, ale nie chcę w tym uczestniczyć. Co ja, gdzie ja idę? Fuck! Fuj! Muszę was złoma rozwalić? Chcecie tego? Nie, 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 nie! Jest mi dupę spiorą. Dobra, nie, nie, nie. A sio, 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 sio! Dobra. Zlikwiduję was jak najszybciej potrafię. Jeśli mnie zabijecie, to ja was zabiję. Też. Jest, jest! Jeszcze dwa. Chodź, chodź tu. Zostawię cię na deser. Ojej, ej! Szwy! No chodź tu. Chodź tu. Uff. Udało się. Nie? Uff. Udało się. Dobra. Co ja mam teraz zrobić?
Kurczę. Tak. Tak, tak. Dobra. No, wstawaj. That's right. Hop. Hop. Co jest? Hop. Kurde, są jakieś bonusy, a do nich dojść nie mogę. O, ty mi wtedy możesz. Chodź tu. <laughs> Kurde, co to było? O. Ja, trudno. Bonusy poczekają. Do widzenia. Tak. Dobra. Hip, hop, hop. Koordynacja. Nie ze mną dobrze, mam 35 HP. Ja, ciasno. Dobra, jest. Dobra. Oh yeah. No, jestem w pełni sił. Czas zabijać. Mhm. Fuck. Dobra. Zobaczymy. Okej. Szybko, szybko, szybko. Byście zobaczyli jak najwięcej. Mhm. Nie, nie słyszę was. Wcale was tam nie ma. Nie ma was tam wcale. Mhm. O. Nie ma granatów? Coś mi ominęło? No, chyba tak. No cóż. Została mi jeszcze zabawa z tymi skrzyniami. No, jeszcze ma chwilkę. Dobra, do roboty. No. Kurde, zapomniałem! Fu, do góry! Do góry, do góry! Uff. <laughs> Byłem blisko śmierci. Ej, co jest? Co mu wciągnęło? Co jest, co jest? Dobra. O, jak mi się pięknie ułożyło. Hop, jest. No cóż. Dobra. Jop. Fuck. Jop. No. No, odklej się od tej cholernej drabiny. No, kurde. No, udało się. Juhu. What the O, wrogowie!
O, shit. Shit. Sobie wezmę łom do drugiej łapy. Dobra, jeszcze tamto pomieszczenie. I będę musiał niestety kończyć. Coś tu jeszcze jest? Nie. Dobra. No okej. To... Oj! Czas! Czas! No dobrze. No to co się stanie dalej? To zobaczymy w następnym odcinku, bo muszę kończyć. Niestety. Przy moim internecie nic dłuższego nie wrzucę. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Śledźcie, klikajcie gdzie popadnie i zostajcie ze mną. Na razie.